Profesor Adam złożył dłonie na biurku, obserwując rzędy studentów przed sobą. Był człowiekiem o nienagannej reputacji, cenionym matematyku, ale znanym również z surowości, a nawet pewnej wyniosłości. W jego świecie liczyła się precyzja, logika i akademicka doskonałość. Nie było miejsca na błędy, słabość czy cokolwiek, co zakłócałoby uporządkowany świat równań i teorii. Jego spojrzenie przemknęło po znajomych twarzach, dobrze ubranych, z zeszytami pełnymi notatek. A potem natrafiło na niego. Chłopca. Siedział w ostatnim rzędzie, skulony, ubrany w stare, sprane ubrania, które wydawały się o kilka rozmiarów za duże. Jego włosy były potargane, a w oczach malował się niepewny błysk, zmieszany ze zdumiewającą intensywnością, gdy tylko skierował wzrok na tablicę pełną symboli. Profesor Adam zmarszczył brwi. Co to za jeden? System rekrutacyjny na tej uczelni był rygorystyczny. Tylko najlepsi mieli szansę. Ten chłopiec wyglądał, jakby pomylił sale wykładowe z noclegownią. Minęło kilka dni, a chłopiec wciąż tam był. Cichy, niewidoczny, ale zawsze obecny. Profesor Adam zignorował go początkowo, uznając za jakąś pomyłkę, która wkrótce zostanie skorygowana. Skupił się na elicie, na tych, którzy, jak uważał, naprawdę zasługiwali na jego czas i wiedzę. Ale obecność chłopca zaczęła go irytować. Była jak drobny kamyczek w doskonale działającej maszynie, coś obcego, co nie pasowało do jego wyobrażenia o elitarnym środowisku akademickim. Podczas jednego z wykładów, omawiając skomplikowany problem, profesor Adam zatrzymał się, szukając kogoś, kto mógłby podać kolejne rozwiązanie. Jego wzrok padł na chłopca. To był impuls, może złośliwość, a może test, by potwierdzić własne uprzedzenia. Wskazał na niego stalowym palcem. Ty, powiedział głośno, a głos niósł się echem po sali. Chłopcze w ostatnim rzędzie. Jak się nazywasz? Chłopiec drgnął, zaskoczony, że zwrócono na niego uwagę. Powoli wstał. Był drobniejszy, niż się wydawało na siedząco i wyraźnie zmieszany. Michał, szepnął, ledwo słyszalnie. Michał, powtórzył profesor Adam, z naciskiem, tak aby wszyscy usłyszeli. Powiedz mi, Michale. Skoro jesteś tutaj, na wykładzie z teorii liczb, co możesz mi powiedzieć o hipotezie Riemanna? W sali rozległy się stłumione chichoty. Hipoteza Riemanna była tematem na znacznie wyższym poziomie, coś, czego oczekiwałby od studentów czwartego czy piątego roku, nie od nowicjuszy z pierwszego, a już na pewno nie od tego zaniedbanego chłopca. Profesor Adam poczuł satysfakcję. Zaraz potwierdzi się jego przypuszczenie. Chłopiec się zmiesza, jąka, przyzna do niewiedzy. I wtedy będzie mógł elegancko, ale stanowczo, zasugerować mu, że to nie jest miejsce dla niego. Ale Michał nie jąkał się.
Zamiast tego, jego wzrok stał się jeszcze bardziej intensywny, a niepewność w jego postawie ustąpiła miejsca skupieniu. Hipoteza Riemanna dotyczy zer funkcji delta Riemanna, zaczął, a jego głos, choć cichy, nabrał pewności. Twierdzi, że wszystkie nietrywialne zera tej funkcji mają część rzeczywistą równą 1/2. Jest to problem z listy Hilberta i jeden z 7 milenijnych problemów nagrodowych. Mówił dalej, nie zatrzymując się, przedstawiając nie tylko sformułowanie hipotezy, ale też jej znaczenie dla rozkładu liczb pierwszych, wspominając o funkcji pi i jej powiązaniu z funkcja Jeta. Posługiwał się terminologią, którą znałby tylko ktoś dogłębnie zaznajomiony z tematem. W sali zapanowała absolutna cisza. Studenci, którzy przed chwilą chichotali, patrzyli na Michała z otwartymi ustami. Profesor Adam poczuł, jak jego pewność siebie słabnie. To było niemożliwe. Skąd ten chłopiec to wiedział? Jego uprzedzenia zostały gwałtownie podważone, wywołując w nim mieszankę irytacji i fascynacji. Nie, to drugie uczucie natychmiast stłumił. Musiała być jakaś prosta odpowiedź. Może przeczytał to w popularnonaukowej książce i zapamiętał frazesy. Dobrze, Michale, powiedział, starając się odzyskać kontrolę. To podstawy. Ale czy potrafisz wskazać mi choćby jeden powód, dla którego ta hipoteza jest tak trudna do udowodnienia? Jaki jest jej główny matematyczny rdzeń problematyczny? Michał zastanowił się przez chwilę, a potem znowu zaczął mówić, tym razem opisując zawiłości analityczne funkcji Jeta, jej rozszerzenie na płaszczyznę zespoloną, problem lokalizacji zer nietrywialnych i brak oczywistego wzorca w ich rozkładzie, który można by uchwycić znanymi metodami. Mówił o ciągłości, funkcjach holomorficznych, o ścieżkach całkowania. Posługiwał się językiem, który byłby zrozumiały tylko dla zaawansowanych matematyków. Profesor Adam poczuł, jak coś w nim pęka. To nie były wyuczone frazesy. To było zrozumienie. Głębia, która wykraczała poza standardowy program nauczania. Spojrzał na Michała w nowy sposób, widząc nie tylko zaniedbanego chłopca, ale umysł, który zdawał się działać na innej płaszczyźnie. Po wykładzie, gdy studenci opuszczali salę, profesor Adam podszedł do Michała. Chłopiec znowu stał się cichy i niepewny, jakby cały poprzedni występ był tylko snem. Michale, powiedział łagodniej, niż zamierzał. Skąd wiesz to wszystko? Michał spuścił wzrok. Lubię matematykę, proszę pana, szepnął. Dużo czytam. Jak mogę? Jak możesz? Zapytał profesor Adam, marszcząc brwi.
Zaintrygowany, zaczął zadawać bardziej szczegółowe pytania o jego pochodzenie, o to, jak trafił na uczelnię, o jego życie. Michał opowiadał o sobie niechętnie, małymi fragmentami. Wyłaniał się obraz trudnego życia. Stracił matkę kilka lat wcześniej. Ojca nigdy nie znał. Mieszkał w małym pokoju na obrzeżach miasta, pracując dorywczo, by przeżyć. Do biblioteki uniwersyteckiej trafił przypadkiem, szukając schronienia przed zimnem. Znalazł tam książki do matematyki, które go pochłonęły. Przemykał się na wykłady, siedząc z tyłu, próbując uczyć się od najlepszych. Odkrycie skali trudności, z jakimi borykał się Michał, uderzyło profesora Adama. Uświadomił sobie, jak płytkie i niesprawiedliwe były jego początkowe osądy. Ten chłopiec, wbrew wszelkim przeciwnościom, miał w sobie iskrę geniuszu i niezwykłą determinację. Początkowa irytacja profesora Adama zaczęła ustępować miejsca czemuś innemu, poczuciu winy, a zaraz potem głębokiej empatii i rodzącego się poczucia odpowiedzialności. Widział w Michale nie tylko studenta, ale młodą, wrażliwą duszę, której świat odmówił podstawowej stabilności, ale która znalazła ukojenie i cel w świecie abstrakcyjnych idei matematycznych. Zaczął poświęcać Michałowi uwagę. Zapraszał go do swojego gabinetu po wykładach, dawał mu książki, zadania wykraczające poza standardowy program. Michał chłonął wiedzę jak gąbka, często znajdując alternatywne, zaskakująco eleganckie rozwiązania. Profesor Adam nigdy wcześniej nie spotkał tak naturalnego, intuicyjnego zrozumienia matematyki. Talent Michała był surowy, ale bez wątpienia wybitny. Jednak ta zmiana w podejściu profesora Adama nie uszła uwadze wszystkich. Szczególnie drażniła profesora Kowalskiego, kolegę z wydziału, człowieka zazdrosnego o sukcesy innych i gorąco wierzącego w utrzymanie tradycyjnych, elitarnych barier w środowisku akademickim. Kowalski od początku patrzył na Michała z pogardą, widząc w nim intruza, kogoś, kto nie pasował do wizerunku uczelni. Adamie, na litość boską, powiedział Kowalski jednego dnia w pokoju nauczycielskim. Zajmujesz się tym. Tym chłopcem? Tym ulicznikiem? On nie pasuje do naszego środowiska. Niszczy wizerunek uczelni. Studenci z dobrych domów zaczynają pytać, co się dzieje. Profesor Adam, który wcześniej mógłby zgodzić się z Kowalskim, teraz poczuł falę oburzenia. Michał ma talent, Kowalski, odpowiedział ostro. Talent, o jakim większość naszych studentów może tylko pomarzyć. Zasługuje na szansę, bez względu na jego pochodzenie. Szansę? Prychnął Kowalski. A kto zapłaci za jego naukę? Za jego utrzymanie? System jest jasny. Albo masz środki, albo dostajesz stypendium za wybitne osiągnięcia. Jakie on ma osiągnięcia poza popisywaniem się na twoich wykładach? Formalnie nawet nie jest studentem.
Słowa Kowalskiego trafiły w czuły punkt. Formalnie Michał rzeczywiście nie był studentem. Przesiąkiwał przez system, dzięki swojej cichości i niezwracaniu na siebie uwagi. Ale Kowalski zaczął zadawać pytania w dziekanacie, drążyć, sugerować, że obecność Michała na wykładach jest naruszeniem regulaminu, a profesor Adam, pozwalając na to, działa na szkodę uczelni. Zaczęła narastać zewnętrzna presja, uosabiana przez Kowalskiego i bezosobowe, sztywne reguły instytucji. Profesor Adam zdał sobie sprawę, że jego zmiana perspektywy to dopiero początek. Opiekuńczość, która w nim rosła, wymagała działania. Zobowiązał się w duchu, że zrobi wszystko, co w jego mocy, aby Michał mógł legalnie studiować, aby jego talent nie został zmarnowany przez ubóstwo i biurokrację. Wiedział, że to będzie walka, ale widząc w oczach Michała głód wiedzy i kruche nadzieje, nie mógł się wycofać. Jego własna przeszła obojętność na trudności innych stała się częścią jego motywacji do zmiany. Musiał odkupić to, co stracił, nie widząc wcześniej prawdziwego potencjału. Napięcie rosło. Profesor Kowalski nie ustępował, wykorzystując każdą okazję, by podważyć pozycję Michała i profesora Adama. Rozsiewał plotki o faworyzowaniu, o łuskaniu i przyjmowaniu ludzi z ulicy, co podważało powagę wydziału. Część kadry, przywiązana do tradycji i bojąca się zmian, przyznawała mu rację. System biurokratyczny uczelni, choć niezłośliwy, był bezlitosny bez formalnego statusu studenta i dowodu na finansowanie studiów, Michał nie mógł zostać zapisany. Profesor Adam próbował znaleźć obejścia. Pytał o specjalne fundusze, prosił o wyjątki, rozmawiał z innymi życzliwymi profesorami i pracownikami administracji, takimi jak pani Anna, bibliotekarka, która znała Michała od miesięcy i widziała, ile czasu spędza w bibliotece, pochłonięty książkami. Pani Anna była cichym, ale ważnym sojusznikiem, gotowym potwierdzić determinację i intelektualną ciekawość chłopca. Jednak te wysiłki napotykały opór. Kowalski dyskretnie blokował inicjatywy, a regulaminy były nieugięte. Czas zaczynał naglić. Zbliżał się termin ostatecznego zapisu studentów na semestr, a Michał nadal nie miał formalnego statusu. Pewnego dnia sytuacja osiągnęła punkt krytyczny. Dziekan wezwał profesora Adama do siebie. Okazało się, że formalna skarga wpłynęła w sprawie nieuprawnionej obecności osoby postronnej na zajęciach i korzystania z zasobów uczelni bez uiszczania opłat. Profesor Adam wiedział, kto za tym stoi. Dziekan, choć nie był człowiekiem z gruntu złym, był przywiązany do procedur. Adamie, wiesz, że muszę się tym zająć, powiedział dziekan, wyglądając na zmęczonego. Regulamin jest jasny. Chłopiec musi przestać przychodzić na zajęcia i korzystać z biblioteki, dopóki nie ureguluje swojego statusu. Albo studia, albo nic. Był to moment prawdy.
Profesor Adam mógł się wycofać, zasłonić się procedurami i pozwolić, aby system zniszczył szansę Michała. Było to bezpieczne, zgodne z zasadami, które przez lata uważał za święte. Ale spojrzał w duchu na twarz Michała, na jego oczy pełne tej niezwykłej inteligencji i głębokiego smutku. Przypomniał sobie własne uprzedzenia i to, jak bardzo się mylił. Zrozumiał, że prawdziwa niesprawiedliwość polegała na tym, że talent taki jak Michała miałby zostać zgaszony przez biurokratyczną bezduszność i ludzką małostkowość Kowalskiego. Zdał sobie sprawę, że problem jest głębszy niż tylko sytuacja Michała. Chodziło o zasady, o to, czy uczelnia będzie miejscem, w którym talent i wiedza są cenione ponad pochodzenie i status społeczny, czy też pozostanie zamkniętą twierdzą dla elity. Była to konfrontacja z jego własną przeszłą biernością i gotowością do akceptowania status quo. Michał, choć pozornie cichy, wyczuł napięcie. W rozmowie z profesorem Adamem wyraził swój strach. Panie profesorze, powiedział cicho, jego głos drżał. Ja nie chcę sprawiać kłopotów. Może Kowalski ma rację. Może ja naprawdę tu nie pasuję. Michale, nie mów tak. Profesor Adam poczuł bolesne ukłucie w sercu. Zobaczył w tym strachu wrażliwość dziecka, które zbyt wcześnie doświadczyło odrzucenia ze strony świata. Pasujesz tu bardziej niż ktokolwiek inny. Twój umysł jest niezwykły. Musimy tylko znaleźć sposób. Wzajemna wrażliwość stała się namacalna. Michał bał się stracić jedyną rzecz, która dawała mu nadzieję i ucieczkę od trudnej rzeczywistości. Profesor Adam bał się zawieść go, pozwolić, aby talent, który odkrył, przepadł. Ich więź stała się silniejsza w obliczu zagrożenia. Profesor Adam poczuł, że musi podjąć ostateczną decyzję, która zdefiniuje go jako człowieka i akademika. Nie mógł pozwolić, by geniusz Michała został zmiażdżony przez system, w którym sam funkcjonował. Wiedział, że musi działać, nawet jeśli miałoby to oznaczać ryzyko osobiste. Po rozmowie z dziekanem i Michałem, profesor Adam podjął decyzję. Nie zamierzał szukać obejść ani prosić o łaskę. Postanowił skonfrontować problem bezpośrednio, rzucić wyzwanie systemowi i Kowalskiemu. Następnego dnia, podczas posiedzenia Rady Wydziału, na którym miała być poruszona sprawa incydentu z Michałem, profesor Adam zabrał głos. Zamiast bronić się czy prosić o wyrozumiałość, zaatakował. Panowie i panie, zaczął, a jego głos był spokojny, ale pełen ukrytej mocy. Zostaliśmy wezwani, aby omówić sprawę Michała, chłopca, który, jak niektórzy sugerują, jest intruzem. Ale ja chcę mówić o czymś innym. Chcę mówić o geniuszu.
O talencie, który pojawia się niezależnie od statusu społecznego, niezależnie od pochodzenia, niezależnie od tego, w co jest się ubranym. Mówił o spotkaniu z Michałem, o jego niezwykłej wiedzy, o głębi jego zrozumienia matematyki, która, jak podkreślił, przewyższała wiedzę wielu obecnych na sali profesorów, w tym, tu spojrzał prosto na Kowalskiego, tych, którzy najgłośniej narzekali. Ten chłopiec nie jest problemem, mówił dalej profesor Adam. Problemem jest nasz system, jeśli nie potrafi przyjąć i rozwijać takiego talentu. Problemem jest nasza krótkowzroczność i nasze uprzedzenia, jeśli pozwalamy, aby bieda i wygląd decydowały o tym, kto zasługuje na wiedzę, a kto nie. Następnie ogłosił swoją decyzję, która zaszokowała większość zebranych. Postanowiłem wziąć pełną odpowiedzialność za Michała, oświadczył. Będę jego opiekunem akademickim. Znajdę fundusze na jego utrzymanie i czesne, jeśli uczelnia nie znajdzie sposobu, aby zapewnić mu stypendium socjalne i naukowe. Gwarantuję jego gotowość do nauki i jego zdolności moim nazwiskiem i moją reputacją. W sali zapanowała wrzawa. Kowalski natychmiast zaprotestował, oskarżając profesora Adama o szaleństwo, o narażanie własnej kariery i reputacji dla jakiegoś włóczęgi. Inni wyrażali zaniepokojenie, obawiali się precedensu, dodatkowych kosztów, chaosu, jaki mogłoby to wprowadzić do uporządkowanego systemu. Ale profesor Adam stał niewzruszony. Jego działanie było odważne i niosło ze sobą ogromne ryzyko. Jego reputacja, jego kariera, a nawet jego finanse były teraz powiązane z losem Michała. Wiedział, że stawia wszystko na jedną kartę, ale po raz pierwszy od dawna czuł, że robi coś absolutnie słusznego. W obliczu tej bezpośredniej konfrontacji część profesorów zaczęła wahać się. Znali profesora Adama, wiedzieli, że nie działałby w ten sposób, gdyby nie był absolutnie przekonany. Pani Anna, wezwana jako świadek, ze spokojem potwierdziła niezwykłe zaangażowanie Michała w naukę i jego głęboką pasję do matematyki, dokumentując jego godziny spędzone w bibliotece i listy przeczytanych książek. Nagle, w samym środku burzliwej dyskusji, kiedy wydawało się, że opór systemu może zmiażdżyć inicjatywę profesora Adama, Michał, który siedział cicho z tyłu sali na prośbę dziekana, podniósł rękę. Panie dziekanie, panie profesorze Adamie, powiedział, jego głos był teraz pewniejszy, wzmocniony wsparciem, które poczuł. Jeśli chodzi o moje zdolności. Profesor Kowalski sugeruje, że nie mam osiągnięć. Ale ja mam coś, co chciałbym pokazać. Podszedł do tablicy, na której wciąż wisiały skomplikowane notatki z poprzedniego posiedzenia dotyczące finansowania badań. Na boku, wolnym miejscu, zaczął pisać. Pisał szybko, pewną ręką, wypełniając przestrzeń symbolami i równaniami. Wszyscy patrzyli z zaciekawieniem. Okazało się, że Michał przedstawiał rozwiązanie problemu badawczego, który od miesięcy nękał jeden z zespołów na wydziale, problem optymalizacji, uważany za niezwykle trudny, wymagający przełomowego podejścia.
Rozwiązanie Michała było eleganckie, proste w swojej ostatecznej formie, a co najważniejsze, poprawne. Wykorzystał połączenie teorii grafów i zaawansowanej algebry liniowej w sposób, na który nikt na wydziale wcześniej nie wpadł. Zapanowała cisza, a potem szmer podziwu. Matematycy rozpoznają geniusz, gdy go widzą. Rozwiązanie Michała było niezaprzeczalnym dowodem jego wyjątkowych zdolności. Jego agencja, jego własny, cichy, ale potężny wkład w rozwiązanie sytuacji przesądził sprawę. Kulminacyjny moment nadszedł szybko po demonstracji Michała. Nie było już miejsca na dyskusję o jego nieuprawnionej obecności. Geniusz przemówił sam za siebie. Główny konflikt został rozwiązany nie siłą argumentów proceduralnych, ale czystą, olśniewającą matematyczną prawdą. Dziekan, wstrząśnięty i pod wrażeniem, spojrzał na profesora Adama, a potem na Michała. Nigdy wcześniej nie widziałem czegoś podobnego, powiedział. To jest naprawdę coś wyjątkowego. Profesor Kowalski siedział z kamienną twarzą, pokonany nie argumentami, ale faktami, które zdyskredytowały jego uprzedzenia i małostkowość. Moment prawdy emocjonalnej był jasny, wartość człowieka leży w jego potencjale i charakterze, nie w jego statusie społecznym czy wyglądzie. Uczelnia, choć z oporami ze strony najbardziej konserwatywnych członków Rady, nie mogła zignorować tak oczywistego geniuszu. Podjęto decyzję o przyznaniu Michałowi pełnego stypendium, zarówno socjalnego, jak i naukowego. Jego status prawny został uregulowany. Bezpośrednie zagrożenie jego przyszłością akademicką zostało zażegnane. Dla profesora Adama była to nie tylko wygrana walka, ale też osobiste odkupienie. Jego transformacja była zakończona. Ze zdystansowanego, nieco aroganckiego akademika stał się mentorem, obrońcą, kimś, kto widział i cenił wartość człowieka ponad wszelkimi zewnętrznymi pozorami. Jego związek z Michałem przekształcił się. Nie był to już tylko obiekt jego opiekuńczości, ale partner intelektualny, ktoś, kto inspirował go tak samo, jak on inspirował Michała. Po tych wydarzeniach życie Michała uległo radykalnej zmianie. Z cichego, ukrywającego się chłopca w zniszczonych ubraniach stał się pełnoprawnym studentem pod skrzydłami profesora Adama. Profesor nie tylko zapewnił mu stabilność akademicką, ale też pomógł mu znaleźć godne miejsce do życia, zapewnić podstawowe potrzeby. Ich relacja rozkwitała. Profesor Adam stał się dla Michała nie tylko nauczycielem, ale figurą bliską ojcowskiej, kimś, kogo nigdy wcześniej nie miał. Spędzali godziny w gabinecie profesora, dyskutując o matematyce, rozwiązując problemy, wyznaczając nowe ścieżki. Michał kwitł w nowym środowisku.
Jego geniusz, uwolniony od trosk o przetrwanie, rozwijał się w zdumiewającym tempie. Szybko stał się jednym z najlepszych studentów, a jego unikalne podejście do problemów zyskiwało uznanie. Profesor Kowalski, choć wciąż pracował na uczelni, stracił wiele ze swojego wpływu i reputacji po tym, jak jego uprzedzenia zostały tak boleśnie Stał się postacią marginalną, przypominającą o tym, jak łatwo można przeoczyć prawdziwy talent przez własną małostkowość. Pani Anna, bibliotekarka, cieszyła się w milczeniu, widząc przemianę Michała i jego nową, stabilną sytuację. Była przykładem cichego wsparcia, które, choć nie rzucało się w oczy, było równie ważne. Nowa stabilność w życiu Michała i profesora Adama była namacalna. Stworzyli rodzaj niekonwencjonalnej rodziny, opartej na wzajemnym szacunku, miłości do wiedzy i głębokiej więzi, która narodziła się w obliczu trudności. Historia matki Michała pozostała częścią jego przeszłości, przypomnieniem o tym, skąd pochodzi i jak wiele musiał przejść. Jej marzenie o jego lepszym życiu stało się rzeczywistością, zrealizowaną dzięki jego własnemu talentowi i niespodziewanemu wsparciu. Ta historia jest przypomnieniem, że prawdziwa wartość człowieka nie leży w tym, co widzimy na pierwszy rzut oka, ale w potencjale, który drzemie w środku. Jest opowieścią o tym, jak uprzedzenia mogą przesłonić nam widok na geniusz i jak jedna osoba, zmieniając swoje podejście, może odmienić życie drugiego człowieka. Transformacja profesora Adama pokazuje, że nigdy nie jest za późno, aby zrzucić maskę obojętności i podjąć walkę o to, co słuszne, nawet jeśli wiąże się to z ryzykiem. Michał, chłopiec z ulicy, stał się dowodem na to, że geniusz może przyjść w najbardziej nieoczekiwanej formie i że zasługuje na pielęgnowanie i wsparcie, niezależnie od okoliczności. Jego historia, pełna trudu, ale zakończona nadzieją, przypomina nam o sile determinacji, o znaczeniu empatii i o tym, że każdy, niezależnie od swojego startu w życiu, zasługuje na szansę na realizację swoich marzeń. Dziękuję, że byliście ze mną i wysłuchaliście tej historii. Mam nadzieję, że poruszyła was tak samo, jak poruszyła mnie. Pamiętajcie, że miłość, poświęcenie i robienie tego, co słuszne, potrafią zmieniać światy, często w najmniej oczekiwanych miejscach. Jeśli ta historia skłoniła was do refleksji, jeśli poczuliście wzruszenie lub zainspirowaliście się determinacją Michała i transformacją profesora Adama, dajcie łapkę w górę pod tym filmem. To dla mnie znak, że tworzę treści, które mają dla was znaczenie. Chciałbym też poznać wasze myśli. Skąd pochodzicie? Dajcie znać w komentarzach, z jakiego kraju oglądacie. A która część tej historii najbardziej wam się podobała? Może refleksji Michała nad hipotezą Riemanna, odważne wystąpienie profesora Adama przed Radą Wydziału, czy moment, w którym Michał rozwiązał ten trudny problem na tablicy?
Podzielcie się swoimi osobistymi refleksjami na temat tematów poruszonych w historii rodziny, drugich szans, miłości, znaczenia wsparcia. Wasze komentarze tworzą naszą wspaniałą społeczność, naszą Gran Familia de Corazones Conectados. Nie zapomnijcie też zasubskrybować kanału, jeśli jeszcze tego nie robicie, i kliknąć dzwonek, aby być na bieżąco z nowymi historiami. Mam w zanadrzu wiele więcej opowieści o ludziach, którzy pokonują przeciwności, o niespodziewanych więziach i o sile ludzkiego ducha. Obiecuję, że będą równie emocjonujące i inspirujące. Do zobaczenia w kolejnym filmie.